Taka zmiana pogody. A już była wiosna, czyli już była, jest wiosna. I załamanie pogody. W tej chwili jest minus czy plus 1 stopień. 0, 0. I sypie śnieg. I taką mamy pogodę w Gorlicach 28 marca. Czyli to już jest siódmy dzień wiosny. I się pogoda załamała. I z wiosny zrobiła się zima. Niestety. Tak to wygląda na moim osiedlu. Pewnie nie tylko u mnie tutaj w Gorlicach, znaczy w ogóle w Gorlicach.